Trener Michał Dudek, przyznam się szczerze, że jak ja zawsze wybieram miniaturki, potrzebuję jakiegoś dobrego wizualnego zdjęcia, które muszę dodać potem na YouTube'a, nie mam nigdy problemu, żeby znaleźć Michała Dudka uśmiechniętego. Pewnie dzisiaj będzie tak samo.
Tak, będzie tak samo, bo dziewczyny przysporzyły mi dużo powodów do uśmiechu.
Spodziewałeś się mniej więcej takiego przebiegu meczu, jaki był, że był taki no nierówny, to był nierówny mecz.
Znaczy myślę, że tak, to z zewnątrz wyglądało, jeśli chodzi o wynik, bardzo nierówny mecz. Ja bym powiedział, że to był właśnie wyrównany mecz, bo my wiedzieliśmy, na co stać ten zespół, na co stać nasz zespół i zespół przeciwny. Spodziewaliśmy się właśnie fajerwerek z jednej i z drugiej strony i chcieliśmy przede wszystkim dać bardzo ładne widowisko, bo uważam, że obydwa te zespoły zasługiwały na to zwycięstwo w tym meczu.
Jak patrzyłem z boku, to te dwa poprzednie mecze, które graliście i tak zarówno z waszej strony, jak i ze strony Kalisza, no to był dzień do nocy. Dzisiaj wreszcie zobaczyliśmy kawał dobrej siatkówki.
Myślę, że my już od paru lat jako zespoły znamy się bardzo dobrze i poważnie się nawzajem motywujemy, można powiedzieć, że się elektryzujemy. Pałamy do siebie też dużym szacunkiem, lubimy ze sobą przebywać i to przynosi wielkie widowisko, bo tam nie ma żadnej złej krwi, tylko faktycznie szacunek do przeciwnika i sportowa walka wyciąga z nas co najlepsze.
Czy jest jakiś element, co zadecydował o tym, że to wy się cieszycie ze złota, a nie Kalisz?
Ciężko mi teraz to wskazać, pewnie po analizie będzie łatwiej. Jeśli chodzi tak o mój zespół, bo ciężko mi jest powiedzieć sportowo, jak to wyszło w tym meczu. Jeśli chodzi o mój zespół, to na pewno chciałbym dziewczyny tu publicznie docenić za to, że mi zaufały i dla mnie prywatnie to jest ten czynnik, który na tym zaważył.
Zuzanna Suska, najlepsza zawodniczka całego turnieju. Nieczęsto się zdarza, żeby taka nagroda trafiała do MVP.
Nieczęsto, z tym, że bardzo to zasługuje, bo ona wnosi niesamowity spokój w przyjęciu u nas. Nawet kiedy nie jest to jej zakres odpowiedzialności, ona w ułamku sekundy decyduje i robi to, co ma zrobić i my sami z trenerem drugim otwieramy oczy.